No, tak jak każdy widział, że, że, że jednak czujemy w nogach, bo taki jest okres przygotowawczy i, i, i nawet dzisiaj rano jeszcze mieliśmy trening, bo, bo przede wszystkim chcemy się przygotować znowu fizycznie do, tej, do tego sezonu, żeby, żeby tak jak w poprzednich meczach mieć, mieć siłę na dziewięćdziesiąt minut i, i, i żeby starczyło tej, tej siły, tak? I, i na pewno dopiero, może nie powiem, że się zgrywamy, ale, ale jeszcze tej, tej formy, tą formę dopiero łapiemy powoli i, i jeszcze jest, jest trochę czasu, żeby, żeby poszlifować szczególnie grę ofensywną.
Ciężko trenujemy, to na pewno i widać na boisku, że te obciążenia treningowe się nakładają i zawodnicy nie mają takiej świeżości, takiej lekkości, jak mieli jeszcze niedawno na początku naszego, naszej wspólnej pracy. Dlatego e, czasami widać problemy takie lokomocyjne, ale widać, że zawodnicy pracują nad tym, że walczą z sobą e, i starają się robić te kilometry teraz w tym okresie przygotowawczym, po to, żeby w okresie startowym te nogi niosły i żeby była duża swoboda w bieganiu, tak żeby odbierać tą piłkę na połowie przeciwnika, żeby walczyć od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty.